Moim kanale. Dzisiaj pokażę wam miasteczko, w którym sobie gram z kolegami od jakiegoś dnia, może tygodnia. Ech. No po prostu pokażę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, to napiszcie w komentarzu. Przypnę wam serduszko, jak napiszecie byle jaki komentarz, byle by był. Na końcu albo w połowie, może na początku się pojawi słowo klucz. Jak napiszecie, to wam, nie wiem, bije na kanał, <laughs> zostawię subskrypcję. Coś takiego. No i po prostu zaczniemy sobie od najmniej ważnego domku, czyli mojego najbrzydszego domku na serwerze całym, bo prezentuje się y, tak. Y, mhm. Wygląda fatalnie, ja o tym wiem, ale może wejdźmy do środka. W środku wygląda tak. Mamy tutaj crafting table, y, kowadełko, prawie zniszczone, więc biedne jak nie wiadomo co, łóżeczko, w którym można spać w nocy i podczas burzy, cztery piecyki, z którego można sobie od razu wyciągnąć rudy i włożyć do naszej najlepszej, najbogatszej skrzynki, czyli złoto, żelazo i jest sztabka nederytu, masę węgla, trochę name tagów, emeraldy, no takie podstawowe rzeczy, trochę narzędzi takich beznadziejnych, dre- wyroby z drewna mam tu, jakieś dirty, koble, czemu to tutaj jest, a nie tutaj, tego nie wie nikt. Yy, dropy z mobów, jakieś takie jedzenie, takie rzeczy, jajka, ale dobra, to nie jest ważne. Więc po prostu lecimy do y, drugiego z y, mniej ważnych domków, czyli do domku osoby, która jest, y, dostała banicję na łeb, poszła sobie z tego serwera za rzecz karalnego, czyli rozwalenie domku, cały domek mi wybuchła, niszczenie wszystkich farm, rozwalił mnie osiem razy, jego psy mnie rozwaliły osiem razy, taki no brzydki domek. Dobra, na nim się nie będę rozwodził. Tutaj jest rafa koralowa i do jego przyszłego domku jakieś okna. Rybcie tu latają, jakieś inne zwierzątka. Tutaj mamy villagera zamkniętego w jakimś koblowym gównie, który kupuje, znaczy sprzedaje niezniszczalność trzy, jakiś łagodny upadek i uderzenie. No takie średnie te enchanty, ale nie ja go ogarniałem, więc do mnie nie miejcie o to pretensji. Następnie, następnie przechodzimy sobie przez mega, mega brzydki most, bo on ma funkcjonować, to jest zejście do kopalni, gdzie jest wyłączona woda. Dlaczego ktoś tu wodę wyłączył? Tu ma być woda. Dobra.
Następnie tu jest, jutro będzie licytacja o ity osoby zbanowanej, czyli jakieś naprawy, jakieś mega rzeczy. Jak chcecie z tego odcinek, to napiszcie w komentarzu. I tak pewnie nagram, bo nie mam co nagrywać. I tu są ity darmowe jego. Można sobie brać, bo są praktycznie nic nie warte. Następnie przechodzimy przez portal do Netheru, zabezpieczony barierkami, żeby żadne netherowe moby przez niego nie przechodziły. Yy, następnie jak przez niego już przejdziemy, mamy jakieś dziury tutaj, wszystko. Farmy mamy krów, owiec, świń i kurczaków. Teraz trzeba stąd się wydostać, tu są jakieś inne faremki ziemniaków, tu były ziemniaki, tu są widać jeszcze pozostałości, ale tutaj teraz są marchewki. Tutaj są, jest farma od tego oto domku. Osoby, która w tym domku mieszka. Yy, można do niego wejść, on się prezentuje bardzo ładnie, jest mega duży, ale pusty. No niestety taka jest wada dużych, gigantycznych domków. Następnie możemy sobie wejść do piwnicy, gdzie są jakieś skrzynki, nie będę zaglądał, bo to takie trochę chamskie jest. Następnie idziemy do deszczu. Nie lubię deszczu. Nienawidzę deszczu. Do sklepu wchodzimy, tu są jakieś skrzynki, tutaj jest mój sklep ogólnie. Wiem, że fatalnie on wygląda. W środku może trochę lepiej, ale z zewnątrz fatalnie wygląda. No ale git. Dobra. Ach. Szybkie cięcie na naprawę. Dobra, nie naprawię tego deszczu. Niech se pada. Nie cheatujemy, nie wpisujemy weather clear. Nic takiego nie ma, po prostu będzie nas wkurzał do końca dnia. Więc oto słowo klucz na dzisiaj to jest kropla. <laughs> Słowo klucz to kropla. Tu jest domek mojego kolegi. Jak pewnie dobrze znacie z ostatniej, z, tak jakby maratonu, że tak mogę nazwać. Tak, to jest Ave Cezar. On ma sobie tutaj domek. Ma jakieś skrzynki, ender chesty. Jakieś tutaj ma wszystkie swoje rzeczy. W tajemnicy mogę wam pokazać, ale ci, tajną jego bazę. Nie tu. Tylko wystarczy otworzyć tą skrzyn-, skrzynkę. I teraz można tutaj szybko wejść. I są tu jego tajne farmy, wszystkie farmy i jego tajny magazyn. I brodawki na środku. Tu ma jakieś rzeczy. On się, ja już wiem, że on się nie obrazi za to, że mu zagląda w skrzynki. Jak to oglądasz, to napisz jakiś komentarz, żeby podbić mi statystyki Cezaru. Cezar, nawet, mu ci, nawet ci zostawię tutaj jakąś niespodziankę, tylko chcę poukładać ci tą niespodziankę, tak żeby wiedzieć, gdzie co wszystko jest. O, tutaj ci mogę wrzucić coś takiego, coś takiego, coś takiego, coś takiego. To nie są śmieci. Nie, to nie. Dam ci jeszcze siodło. Siodło ci dam. Więc jak to oglądasz, to sobie możesz odebrać.
Siodło ci dam do twojej tajnej skrytki, czyli tutaj masz siodło. Jak chcesz, to sobie odbierz. Proszę, siodło masz, dla, siodło dla ciebie. O nie, piorun walnął. I tutaj on ma do swojego domku jakieś przejścia po liliach, jakieś nie wiadomo co, ja tam wolę zwykłe mostki, tradycyjne. No i w sumie to tyle z naszego mini miasteczka. Yy, tak wiem, że na miniaturce, jeżeli mi się uda, to pewnie jest jakieś wykokszone mega miasta, tu jest parę domków, jakieś gówno, mega gówno. Jeszcze wam mogę pokazać mój stary domek, yy, w którym wyniosłem się na chwilę, żeby nikt go mi nie mógł znaleźć, bo był ukryty. Ale teraz się z powrotem przyniosłem do mojego domku, naprawiłem go, bo był wybuchnięty. Ten domek był tutaj. Tu jest, są do niego, tu jest do niego wejście. Są drzwi nawet jeszcze. Więc tak, tutaj były skrzynki, tu były skrzynki wszędzie, tutaj też. Tutaj były piecyki. I tu farma. Mogę ją nawet zebrać. No i fajnie jest farma. Taka mini skromny, skromny domek. Napiszcie w komentarzu, który domek się wam pokazał. Pokazał. Który z pokazanych domków wam się najbardziej spodobał. Czyli nie wiem, piszcie numer jeden to będzie mój domek. Numer dwa to będzie domek e, zbanowanego. Numer trzy będzie domek ten wykokszony, gigantyczny. Numer cztery ten domek A W Cezara. Nie wiem, piszcie w komentarzu. O nie! Kogo według was domek jest najlepszy? Ja już kończę ten odcinek, tylko pokonam te wszystkie moby, które tutaj się zaplątały jakoś. Nie wiadomo jak, może dlatego, że całe miasto nasze jest w ogóle nieoświetlone. Pewnie dlatego, ale tego nikt nie musi wiedzieć. No, cześć!